Ok, czyli mamy załadowaną już sekwencję w naszym instrumencie. Zmienię sobie tylko nazwę jego na FM8 Lead, żeby nam było łatwiej już znaleźć go w naszym miksie. Ok, czyli możemy skorzystać albo z prawego przycisku Rename, albo Ctrl R, albo Command R. I nazwiemy to po prostu FM8 Lead. Ok, jak korzystać z sidechainu? Przede wszystkim musimy sobie zrobić, jeżeli chcecie, żeby ten sidechain działał nam przez cały, jak gdyby cały track, cały utwór, to musicie sobie zrobić dummy kick, czyli tak zwaną drugą ścieżkę, która <clears throat> właściwie nie będzie słyszalna, natomiast dzięki której będziemy mogli wspierać nasze inne instrumenty i będzie to mogło wszystko nam fajnie działać. Ok, zobaczmy teraz, jak to się robi, czyli skopiuję sobie, zaznaczyłem sobie ścieżkę kick, skopiuję ją poprzez Ctrl D bądź Command D pod Maciem. Ok, tutaj rozwinę sobie te menu i przełączę tylko tutaj z mastera na Sends Only. Czyli teraz cała akcja polega na tym, że ten kick nie jest słyszalny, natomiast jest on w naszym oknie. Prawy przycisk, zmienię sobie tylko nazwę na kick sidechain. Ok. I teraz przejdę już do naszego leada, którego będziemy chcieli wspierać tym kickiem, żeby działał nam fajnie kompresor. Ok, załadujemy już tutaj. Dwa razy kliknę i pojawiło nam się okienko FM8 na dole i teraz tylko dodam do tego łańcucha nasz kompresor z Abletona. Ok, mamy kompresor załadowany, tu mamy taki trójkącik, właściwie to jest strzałeczka, naciskamy na nią lewym przyciskiem i mamy rozwinięte teraz menu pełne kompresora i pokazuje nam się opcja sidechain. Ok, i teraz tylko musimy mu zadać, skąd mamy żywić go audio. Czyli włączam ten kick, który nie jest słyszalny, ale którym on się będzie żywił do tego, żeby działał nam kompresor. Oprócz tego, na co musicie zwrócić uwagę, to no wiadomo, threshold, czyli stopień, od jakiego ma nasz kompresor działać, tu jaki atak, release, ile ma trzymać, jak szybko ma atakować, ratio, czyli skala, z jaką ma działać. To już tylko pokrótce Wam pokażę. W tym przypadku, jeżeli chcecie skorzystać z tego jako efekt sidechain, musicie atak ustawić na bardzo szybki. Natomiast release to już jest odrębna sprawa, to musicie się pobawić już własnym słuchem, po prostu w zależności od tempa kawałku musicie sobie to ustawić. Wydaje mi się, że przy 150 to gdzieś taki w okolicach 50-60 byłby fajny już, tak żeby ten kompresor nam fajnie pompował. Natomiast tak jak mówię, musicie to rzucać się na własny słuch i tak jak będzie wam pasowało, tak sobie to już dokładnie ustawicie. No i teraz ratio, czyli rozdzielczość, jaką on ma ten nam kompresować. Tutaj musimy też co najmniej do 4 sobie podkręcić.
Oprócz tego też mamy różne modele, trzy rodzaje modeli w kompresji w Abletonie. Z mojego doświadczenia wiem, że najlepszy do kompresji sidechain jest ten model FF1. Jest on dosyć <clears throat> delikatny, natomiast nie powoduje klików jak te pozostałe, ok. Dobra, no to teraz właściwie też mamy mniej więcej wszystko ustawione tak pokrótce i zobaczmy teraz, co się będzie działo, jak będę obniżał threshold. Ok, czyli widzicie, że jak obniżam threshold, to nasz kompresor zaczyna pompować, czyli kick, który mamy z tej ścieżki, wpływa bezpośrednio na nasz kompresor. Ok, o co mi chodziło? Dlaczego stworzyłem ten dodatkowy pusty plik, który, czy ten plik właściwie nie jest pusty, tylko ten niesłyszalny plik. Zaraz wam pokażę tylko, na co mi chodziło, jeżeli sobie zaznaczę taki fragment i go wytnę. Czyli zaznaczam i klawisz delete i teraz zobaczcie, co się stanie właśnie. To też, no zresztą najpierw zobaczcie, co się stanie właśnie. Ok, czyli widzicie, że jak wyjąłem z tego ten fragment kicku, ten kompresor przestał działać, dlatego właśnie najlepiej stworzyć sobie na początku swojego projektu, jeżeli chcecie skorzystać z tego efektu, taką ścieżkę odrębną, która nie jest słyszalna, jest tam gdzieś w tle i jeżeli to ma być projekt 4x4, no to stwórzcie sobie takie właśnie kiki czterotaktowe i przekopicie sobie je przez cały projekt i wtedy, jeżeli będziecie chcieli z tego korzystać, skorzystać z tego efektu w każdym momencie, no to w każdym momencie on będzie jak gdyby działał. Ok? No, czyli posłuchajmy jeszcze raz. Ok, czyli jedzie nam już ładnie. Ok, co tu jeszcze brakuje? Ewidentnie brakuje jakiegoś podkładu basowego, który moglibyśmy włożyć, to stwórzmy sobie na szybko jakiś basik. Skorzystam też z FM8. Włożymy tylko jakąś sinusoidę, możemy nawet skorzystać z tej sekwencji, tylko przytrzymam Alt i przeciągnę sobie ją na dół. Ok, zobaczmy na razie, jak to brzmi. Tu akurat mamy akord, tak więc właściwie no. Może też tak będzie brzmieć. Możemy sobie to obniżyć o jedną oktawę i zobaczymy, jak to będzie brzmiało. Zaznaczam wszystko Ctrl bądź Command A. I Shift naciskam i strzałeczką w dół. I zobaczmy. O, chyba za nisko w tym przypadku, czyli Shift i strzałeczkę do góry. Ok, wyłączę sobie to.
Przejdę tabulatorem do naszego sekwencera. Ok, co teraz mogę jeszcze zrobić oprócz tego? To już mam sobie jakiś taki basowy brzmienie, dźwięk. Nie jest jako stricte taki dokładnie jak bas, ale to może być na ten przykład. I tylko co mam zrobić, żeby mieć też te same ustawienia kompresora, to wciskam tutaj dwa razy lewym klawiszem myszki. Zaznaczam kompresor i tak jak w standardowych programach, w których się kopiuje i wkleja, tak jak w Microsoft Office na przykład, to Ctrl-C. I teraz przejdę z powrotem do tego. Tu naciskam obok tego kolejnego racku w tej ścieżce i Ctrl-V i wklejam. OK. I co nam dodaje to, że już od razu mamy przeklejony kompresor z poprzedniej ścieżki z tymi samymi ustawieniami. OK. To no i oprócz tego prawy przycisk i zmienię sobie nazwę tylko na, powiedzmy, na FM, FM pad, bass. Ok, zobaczmy teraz, jak to wszystko brzmi razem. Teraz mogę się bawić tym release'em, jeżeli chcę, żeby mi to troszkę dłużej pompowało, to mogę go troszkę dłużej podkręcić, tylko tak jak wcześniej mówiłem, musicie zwrócić uwagę na to, żeby to pompowało w tempie, ok? Możecie threshold troszkę ściągnąć, jeżeli chcecie, żeby to bardziej pompowało. Ok, tak pokrótce to było wszystko, co Wam chciałem dzisiaj pokazać. I jeżeli macie jakieś pytania, to walcie do mnie śmiało. Jeżeli byście chcieli jakieś szkolenia, na temat, które Was interesują, no to też piszcie i zapraszam Was serdecznie do odwiedzania mojego kanału, a także do odwiedzania mojej strony. Jeżeli macie jakieś problemy z swoimi miksami, swoimi kawałkami, no to piszcie do mnie i będę Wam mógł pomóc w tym zakresie. Ok, dzięki bardzo, pozdrawiam.